Elo widzowie, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek, ja jestem Igor i dzisiaj nagrywam z Minecrafta. Jesteśmy na moim świecie, tylko prywatnym jakby. No i dzisiaj wam pokażę mój dom. Jak widzicie, tu mam różne rzeczy. Teraz wchodzimy żelazne drzwi, o kurde. Dobra. Tu mam łazienkę. To jest głupie, ale tu mam łazienkę, tak. Tu mam akwarium. Dałem tu szkła, bo ryby mi wychodzą i dechną. U góry zaraz będziemy. Tu mam stół do enchantowania. Tu mam jakby sypialnię z zbrojami i tu mam mapę, dobra. No i nie wiem, tam ale tam zresztą nic nie ma. Dobra, u góry, dopiero u góry buduję. Jak widzicie, to będę budował. Mam na myśli, że będę budował dopiero. No, dobra, pokażę wam jeszcze tutaj mam takie wejście. Jakby. A tu mam prysznic. I widzicie, da się tak, więc niech jak chcecie zbudować sobie prysznic albo coś, to wpadajcie, to możecie z tego korzystać, sobie zatrzymać, spojrzeć, jak to zrobiłem, później wam mogę opowiedzieć albo nawet pokazać. Gdzieś tu miałem mechanizm tam zbudowany, ale dobra, dzisiaj nie tym się zajmujemy, dzisiaj będziemy budowali dalej. Dobra, musimy rogi wszystkie rozwalić. Serio trochę biegania dzisiaj tak będzie, bo zbudujemy domek i nie wiem, co dalej ogółem będzie, widzowie, nie wiem, co dalej będziemy robić, ale na razie to domkiem się zajmiemy. No to praktycznie robi każdy. No to się domkiem, dobra. Musimy teraz to rozwalać na linii tej. I na całą tą podłogę musimy rozwalić. Widzowie. Wiecie, no. Tu mam sufit. Musimy naprawić cały sufit, Matko Boska, mi się widzowie nie chce. Serio widzowie, nie chce mi się aż. Jak nie wiecie, to ja gram na kompie. Dobra, tu mam jakie? A, niebieskie. No to tu też będą niebieskie. A, o kurde, tutaj miałem powiedzieć. Dobra.
Sorry, że tak nic nie mówię, ale jestem bardzo skupiony na budowaniu mojego domku. Bo zacząłem go budować już kilka dni temu, zacząłem go budować i chcę go skończyć. Jakby. Ma być tutaj jeszcze ta kuchnia. Chcę zrobić kuchnię i taki jakby salon może z telewizorem. Zrobię jakiś tam telewizor na przykład z obrazów czy z czegoś. Zróbcie specjalnie właśnie do tego. Więc dobra, teraz całą podłogę musimy rozwalić. Trochę zajmie, widzowie. Dobra, ale... Dobra, czekajcie, widzowie. Chwilę. Dobra, sorry widzowie, ale jest ze mną dzisiaj mój kuzyn. Siema, Karol.
Ilu?
Miałem iść spać. Akurat ty zadzwoniłeś.
Igor, weź te F11.
Po co?
No żeby ci ten taki pasek tam z nami.
No dobra.
Nacisnąłeś?
No, ale dobra, nic nie działa.
No, nie da.
Też nagrywasz?
Nie.
Czekaj, wiem, o co ci chodzi, żeby ten pasek tu na dole znikł.
No.
No to nie F11, tylko u mnie to jakiś inny jest. F4 chyba.
No.
A nie, dobra. To ja sobie zaraz wezmę kabel HDMI do telewizora podłączę kompa.
No.
O matko boska. Nie.
Od razu teraz jak nagrasz, to stawiasz?
Co? No. Nagrywam, znaczy może trochę poczekam, bo najpierw podłączę sobie do telewizora i przez telewizor będę ten.
No. Jak prawda. Poszukam może teraz tego kanału. Jak znaleźć to mogłem.
No dobra, to poszukaj. Tam Mikołaj oglądał mój kanał i powiedział, że mam żelaznym kilofem, kurde, nie niszczyć dikta. Jezu, to mój kanał. Chcę, to nie chcę, sam założę i nie będzie niszczył se. Matko boska.
No.
A, wysłałem ci zdjęcie akwarium. Patrz.
Jakiego? A, dobra, wiem. No.
Wiesz dlaczego z szybą?
Czemu?
Bo ryby uciekały i wyskakiwały i ginęły.
A.
To mega wkurzało. Wyobraź sobie, że miałem taką podłogę tutaj akurat, gdzie spełniłem ryby. I wszystkie ryby były na dachu i ginęły. Miałem pełno ryb. Z pół staka chyba tych ryb miałem. Ostatnio nagrywałem 22 tygodnie temu.
A może ci podczas jak ty sobie tam budujesz, to będę pytanie ci zadawał.
No dobra.
To pierwsze, czy będzie kiedyś jakiś live?
Nie wiem, bym musiał tam zapytać się mamy i ten. Mama mi musi zrobić, żebym mógł dłuższe nagrywać.
A.
To wtedy nagram live'a.
To jakbyś nagrywał, to może ze mną, może kiedyś byśmy dogadali, bym przyjechał do ciebie.
No, to bym z tobą nagrywał. No. No. Mi się zacina.
Kurde, nie mogę znaleźć.
Musisz pisać ekipa na wsi, ale wszystko oddzielnie. Ekipa, spacja na, spacja wsi.
No mam, ale mi ta, wiesz, ekipa Friza wyskakuje, Minecraft i jakieś inne.
Matko boska, czekaj. Czekaj, zaraz ci pokażę. Z Fortnite'a trochę krótki odcinek, 7-minutowy, bo musiałem iść.
A wiesz, że Polska dzisiaj gra?
Kim?
Z Hiszpanią.
O której godzinie?
O 19:50.
Może obejrzę, bo dzisiaj do Grzecha na urodziny jadę.
Kto?
Ja do Grzecha dzisiaj jadę tam na urodziny. Powiem, może będziemy oglądać chwilę.
A, no to. A teraz w niedzielę mamy u was ten mecz po 9. Znaczy taki jakby turniej.
No. Nawet nie jedziemy. W niedzielę?
No.
No.
A mnie może nie będzie.
Co?
Znaczy mówię może. Później po odcinku ci powiem dlaczego.
A.
Widzowie, jak teraz nie skończymy budować tego, to dokończymy na następnym odcinku, który się pojawi też dzisiaj.
A co ile masz odcinki? Regula...
Nie wiem, jak mi się zachce, to nagram, a jak mi się nie chce, to nie nagram.
No.
No tak, może. Teraz mi się nagle zachciało, bo robiłem, u babci byłem i robiłem na kompie. No, zajrzałem na mój kanał i nagle mi się zachciało coś nagrywać.
Tak nic do widzów nie mówisz.
W zasadzie tam też mam Minecrafta.
No, to są tylko mam karę.
Szkoda.
W poniedziałek będę mógł. A w Bedwars grasz? Na przykład Bedwars albo Spin?
No, nagrałem z kilkanaście odcinków z Bedwarsa.
A ile masz na kanale odcinków?
Chyba 6 albo 7. Nie wiem. Zaraz zobaczę zresztą, ale to wszystko po odcinku zrobię. Nie chcę w trakcie odcinka.
Dobra, mów tam więcej do widzów.
Mniej więcej powinienem zdążyć zrobić do końca dach, bo tutaj i tutaj jeszcze. No dobra, to mogę nie zdążyć.
Ale mi zacina mega. Nie mam neta czy co? Na Fortnite'a to nagrać bym w ogóle nie mógł. Bo tu jak mi zacina, to w Fortnite by mi całkowicie zacinało.
No.
Fortnite potrzebuje mega dużo neta. Dobra. Jest, mamy. Teraz idę na dół.
Czekaj, obejrzę jeden odcinek.
A znalazłeś?
Jo, mam!
Dobra. Dobry.
To od razu subskrypcja. Dzwonem na przycisku.
O matko, chyba mój tata przyjechał. Dobra. Nara widzowie, to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!